Szanowni Państwo, rozmawiamy z jurorem tegorocznego konkursu imienia Ady Sari, maestro Andrzej Dobber, baryton, który jest bardzo mocno związany z tym konkursem, bo pana już wczesne wspomnienia w pańskiej karierze właśnie z Adą Sari się wiążą.
No ja byłem na pierwszym konkursie imienia Ady Sari i tam zdobyłem drugą nagrodę i oraz kilka innych, już nie pamiętam, chyba za wykonanie Mozarta i pieśni.
Mhm. Mhm.
Potem byłem, jak jeszcze żyła świętej pamięci pani profesor Łazarska, to siedziałem też w jury.
Mhm.
No i teraz Małgosia mnie zaprosiła.
A wróćmy na razie do pana wspomnień jako uczestnika konkursu. Czy pamięta pan, jak się pan wtedy czuł, czy jak się pan przygotowywał, czy to były duże nerwy, czy też jakoś, też jak się pan czuł po tym, kiedy pan już dostał nagrodę i co panu otworzył ten konkurs wtedy?
Zacznę od potem. Potem <laughs> czułem się szczęśliwy i bogatszy o jakieś duże pieniądze chyba wtedy dla mnie to było. Ja byłem studentem. Natomiast rozumiem tych ludzi, jak siedzę teraz po drugiej stronie, rozumiem, znaczy pamiętam ten stres, bo to nie tylko konkurs Ady Sari, ale ja w moim życiu w 8 konkursach wziąłem udział i wszystkie kosztowały mnie bardzo dużo zdrowia, ale z konkursu na konkurs się czegoś uczyłem, sposobu koncentracji i pewnych rzeczy.
Mhm. Mhm. Mhm.
Natomiast widzę, jak oni wychodzą, jak oni są zestresowani, ale bardzo dobrze sobie, najczęściej bardzo dobrze radę sobie z tym dają.
Mhm. Mhm. Kiedy pan jest jurorem, to na co pan przede wszystkim zwraca uwagę dzisiaj, jeśli pojawia się młody człowiek, zwłaszcza w pierwszym etapie, kiedy pan jeszcze nic nie wie o tej osobie, co jest tym, na co szczególnie pan jakoś, czemu się pan przygląda?
No to jest właśnie bardzo trudne, bo się ma, nie wiem, w pierwszym etapie 10 minut, żeby ocenić osobę za ten występ w tym momencie.
Mhm.
To jest trudne, bo to jak się okazało teraz właśnie w drugim etapie, że ja niektóre osoby bym widział w drugim, które nie przeszły i niektóre bym nie widział, które przeszły i widzę, jak to można się, no nie pomylić, można źle wybrać na przykład, nie?
Mhm. Mhm. Mhm.
Znaczy jestem pozytywnie zaskoczony, że tak powiem, tymi ludźmi.
Mhm.
A co ja oceniam? Ja oceniam technikę i całościowe pokazanie się muzycznie. Ja nie lubię, jak ktoś stoi na scenie i kłamie, a kłamstwem nazywam to, kiedy nie rozumiem, o czym ktoś chce nam zaśpiewać, o czym opowiedzieć, bo każda pieśń czy każda aria to jest krótka historia, którą należy pokazać w głosie na przykład, nie?
Mhm. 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 Mhm.
Dlatego jest potrzebna technika, bez techniki się tego nie pokaże.
Mhm.
I dla mnie ważne jest takie całościowe zaprezentowanie się, nawet nie poszczególne dźwięki, które tam czasami wyjdą, czasami nie, z powodu nerwów albo innych rzeczy.
Ale technika, która pozwala na to, żeby czuć się wolnym w swoim wyrazie artystycznym.
Mhm. Tak jak pan mówił, był pan już też kiedyś jurorem i znowu pan teraz powraca. I ma pan jakieś porównanie między tymi latami, które minęły? Czym różnią się ci wykonawcy, których pan oceniał wtedy, od tych, którzy są dzisiaj? Czy młodzi śpiewacy jakoś inaczej podchodzą do swojej roli teraz?
Nie wiem, to zależy chyba od konkursu. Ja nie brałem, nie zasiadałem w jury konkursów zagranicznych, ale byłem w zeszłym roku też, nie, w tym roku, <laughs> dyrektorem artystycznym jestem konkursu Adama Didura.
Mhm. Mhm.
Gosia, więc zasiadałem na konkursie Didura w jury 2 razy. I tutaj już też 2 razy i na konkursie Paprockiego 3 razy. W związku z tym pewne porównanie mam.
Mhm.
Pan pyta, jak ludzie dzisiaj, jak się zmienia w międzyczasie. To jest różnie, bo tutaj jestem pozytywnie, bardzo pozytywnie zaskoczony, jak młodzi ludzie poważnie podchodzą do tego konkursu.
Mhm.
Właściwie wszędzie poważnie podchodzą, ale a może tu mi się szczególnie muzycznie podoba, powiem tak.
Mhm. Mhm. Dlaczego tak ważne jest, żeby w pierwszym etapie był Mozart?
No właśnie ja uważam, że nie jest ważne.
A, okej. <laughs>
Należy do tych kolegów, którzy, znaczy nie, właściwie wszyscy oprócz mnie by chcieli Mozarta, a ja uważam, że Mozart to jest szczyt śpiewu.
Mhm. Rozumiem.
Mozart wszystkich rozbiera na scenie, tak? W sensie słychać niedostatki techniczne, niedostatki muzyczne, niedostatki frazowania.
Mhm. Mhm. Mhm.
I Mozart, jak się go źle śpiewa, to potrafi zmęczyć słuchającego i śpiewającego i wszyscy razem są zmęczeni.
Mhm.
Poza tym tutaj było dużo arii powtórzonych.
Tak. Więc w porównaniu.
Więc jak się słucha sześć takich, <laughs> porównać to nie tylko o to chodzi, ale jak się wysłucha 6 razy czy 7 razy tej samej arii, to się, no nie wiem, przynajmniej ja mogę o sobie powiedzieć.
Mhm. W drugim etapie, bo rozmawiamy w trakcie trwania drugiego etapu, jednym z obowiązkowych utworów jest utwór współczesny. Czy współczesne utwory to jest coś, co młodzi śpiewacy dobrze w tym wypadają, chętnie po to sięgają, czy jednak cały czas to się wiąże z jakąś obawą i ryzykiem, bo jest to coś nieznanego?
Oni to fajnie, właśnie taka świeżość jest.
Mhm.
Oni mają inne spojrzenie, używają innych temp. Ja na przykład słyszałem Moniuszkę czy Chopina pieśni tu,
Mhm.
które w wykonaniu śpiewaków z Azji całkiem inaczej brzmiały.
Mhm. Mhm. Mhm.
Świetnie brzmiały. Oni mają inne spojrzenie. My jesteśmy przyzwyczajeni do takich wykonań, już takich od 100 lat powtarzanych.
Tak jest.
To jest podobnie jak Włosi twierdzą, że Verdiego trzeba tylko tak albo tak.
Mhm.
To jest pewien powiew świeżości i to mi się bardzo podoba. I jest dużo dobrej muzyki współczesnej tutaj wybranej, o których ja w ogóle nie wiedziałem. Ja się bardziej tam Verdim, Puccini zajmowałem.
Mhm. Mhm.
Jeszcze wracając do Mozarta. Nie, Mozart powinien być śpiewany, bo Mozart jest uważany pewnie i słusznie za najlepszego kompozytora oper.
Mhm.
Don Giovanni jest uznawany za taką operę chyba najbardziej no, udaną, że tak powiem.
Tak.
I Mozart jest ważny, tylko nie wiem, czy powinien być w pierwszym etapie. Chociaż to jest dobry, dobry kompozytor do skreślania ludzi, tak? Bo na nim wszystko słychać, jak się za... Nie wiem.
Mhm. Dwa pytania na koniec. Pierwsze, co myśli pan dla młodych śpiewaków, zwłaszcza w takiej sytuacji konkursowej, jest najtrudniejsze? A drugie pytanie, trochę z tym związane, jaką pan by dał radę też młodym śpiewakom, którzy startują w konkursach, czego może nie robić, przygotowując się do konkursu?
Nie lubię rad udzielać, bo to jest takie, wie pan...
Mhm. Bo każdy inny.
Każdy potrzebuje czego innego i każdy by potrzebował innej rady. Ja wczoraj na przykład po pierwszym etapie rozmawiałem z ludźmi z 2 godziny.
Mhm.
Broniłem się przed tym, bo każdy przychodzi się dowiedzieć, oni mówią na to feedback, ja mówię informacja zwrotna.
Tak.
I każdy chciał się dowiedzieć, dlaczego, co było dobre, co było niedobre, co mogłem poprawić.
Mhm.
No, na ile mogłem, na tyle mówiłem i myślę, że oni z uwagą słuchali i powiedziałem sobie, musisz sobie sam z tego wnioski wyciągnąć, to jest ważne.
Mhm.
I co, jakie było jeszcze pierwsze pytanie?
Z czym mają dzisiaj to pokolenie młodych śpiewaków największy problem? Z czym sobie nie radzą?
Z prawdą.
Mhm.
Akurat tu jest, ja jestem bardzo zdziwiony, nie dlatego, że źle myślałem o tamtych częściach świata, ale w sumie najbardziej prawdziwi w tym konkursie są ludzie z Azji.
Mhm.
Wiedzą dokładnie, co śpiewają i przepuszczają to przez swoje ciało. I śpiewają jako oni te pieśni i oni te arie. I to nie jest wyuczone, znaczy jeżeli miałoby to być wyuczone, to musiało być nie wiem ile ćwiczone i nie wiem przez kogo.
Mhm, mhm, mhm.
I że to jest prawdziwe. Prawda zawsze dotyka, a nie, że ktoś wychodzi i śpiewa w górne dźwięki, dolne dźwięki, średnie, szybko, wolno. To ma dla mnie drugorzędne znaczenie. Prawda. Prawda nas wyzwoli.
Oby w takim razie jej było jak najwięcej w czasie konkursu.
Właśnie.
Bardzo dziękujemy. Maestro Andrzej Dobber, juror. Dziękujemy.
Ja dziękuję.